Projekt Akademia Młodego Przedsiębiorcy jest skierowana do młodych ludzi z miasta Nowego Sącza, którzy są w wieku między piętnastym a dwudziestym piątym rokiem życia i chcą zdecydować o tym, co w przyszłości robić, kim zostać a, i jak ukierunkować swoje dalsze życie zawodowe. Staramy się zaprosić młodych ludzi do różnych niezwykłych spotkań i dzisiaj jesteśmy w Muszynie i spotykamy się z panem burmistrzem Muszyny Janem Golbą, który jest wybitnym samorządowcem i chcemy pokazać też młodym ludziom, jak zmieniają się dzisiaj polskie uzdrowiska, jak zmienia się uzdrowisko Muszyna, jak bardzo dużo można wygenerować nowych miejsc pracy i nowych aktywności i nowych obszarów i jak bardzo można kreatywnie podejść do swojej przyszłości, do swojego rozwoju zawodowego poprzez udział właśnie w takich spotkaniach jak to dzisiejsze.
Muszyna poprzez położenie takie właśnie charakterystyczne dla możliwości rozwoju turystyki aktywnej, poprzez możliwość uczestniczenia właśnie w tej infrastrukturze, poprzez to, że ludzie mogą tutaj spędzić aktywnie czas, są piękne widoki, są piękne miejsca i powstaje infrastruktura, ludzie się będą coraz bardziej do Muszyny przekonywać.
Ta pana niezwykła opowieść o państwie muszyńskim, sięgając trochę do historii, jest niezwykle inspirującą, porywającą, zachęcającą do tego, żeby myśleć o swojej przyszłości w kategoriach bycia małopolaninem, mieszkania w tym subregionie, być może w Muszynie.
Projekt poleciła mi pani od przedsiębiorczości w szkole. Na początku byłam trochę do tego tak, miałam takie podejście, no nie za bardzo, bo czego można się nauczyć na takim projekcie, ale po kilku spotkaniach zrozumiałam, że faktycznie można, można, naprawdę. I dzięki nim znalazłam pomysł na biznes, na własny biznes i na przyszłość.
Patrzyłem na to sceptycznie z początku, zdecydowałem się i naprawdę nie żałuję. Nauczyłem się mnóstwo świetnych rzeczy, szczególnie z zakresu przedsiębiorczości, gdzie większość tych rzeczy była dla mnie nowa i mogłem wreszcie wiedzę, którą zdobyłem na podstawie przedsiębiorczości, wykorzystać w praktyce, zakładając firmę. Polecam każdemu mojemu rówieśnikowi udział w takim projekcie. Można dowiedzieć się mnóstwo nowych rzeczy, które potem przydają się w życiu. Można poznać świetnych ludzi i dobrze się bawić.
Ten projekt dał mi dużo nowego doświadczenia i dał po prostu Wiarę w to, że moja przyszłość, jak i przyszłość młodych ludzi nie, nie jest po prostu stracona dzięki takim, takiemu projektowi.